W tym odcinku przetestujemy sobie Tigera Magic Forest. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to Tiger, informację, że jest to Energy Drink, informację, że jest to Magic Forest, skład produktu, wartość odżywczą, informację o pojemności, jest to trzysta trzydzieści mililitrów, informację, że po wypiciu powinniśmy tą butelkę wyrzucić, kod kreskowy, aczkolwiek tutaj macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Więc tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki zielony, brokatowy kolor. Więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No powiem tak, smakuje identycznie jak Tiger Mojito. No bo jest to Tiger Mojito, ale y, zamiast w puszce jest w butelce i różni się tym, że jest brokatowy. Więc tak, tutaj macie cenę, jest to trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. A przy zakupie dwóch sztuk, sztuka wychodzi za trzy pięćdziesiąt. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny smak mojito. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na dzisiaj to koniec i papa! Pa.